Carlos Bandicoot, znany także jako Ruda Kur... Dobra, jeszcze raz. Crash Bandicoot, nieoficjalna maskotka PlayStation z gołą klatą w dżinsach oraz świetnymi platformówkami, była doskonale wspominana przez graczy, którzy mieli kontakt z Jamrajem na pierwszej generacji konsoli Sony. Jednak po klasycznej trylogii od Naughty Dog forma gier z Jamrajem zaczęła spadać, aż po dwa tysiące ósmym roku marka znikła z rynku, a gracze wspominali stare części przygód Crasha. I tak posłucha z nadzieją na lepszą przyszłość trwała prawie dziesięć lat, aż Activision ogłosiło, że szykuje odświeżoną wersję pierwszych trzech gier. A ja zwątpiłem. W sumie nie tylko ja. Do tego momentu, choć ogólnie spółka Activision Blizzard miała lepszą prasę niż dzisiaj, to mieli kilka remasterów czy resetów serii, o których lepiej nie pamiętać, ale ja wam przypomnę wielką trójcę. Tony Hawk Pro Skater H D, Guitar Hero Live oraz Tony Hawk Pro Skater pięć. Te gry sprawiły, że nikt nie ufał, ale każdy dzieciak lat dziewięćdziesiątych chciał sprawdzić nowego Crasha. Ogólnie internet uznał, że warto. Wiele osób mogło wrócić do lat dziecięcych, a ja miałem wątpliwości i po w sumie pięciu latach w końcu dorobiłem się swojej wersji N. Sane Trilogy i postanowiłem sprawdzić, co ten tytuł jest wart. Zamysł był taki, że chciałem przejść całą trylogię, powiedzieć, że jest do dupy i wrócić do wersji z lat dziewięćdziesiątych. Więc skończyłem i mogę wrócić do części z lat dziewięćdziesiątych.
Cze, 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 ale co z tym do dupy?
A no tak, nie jest do dupy, ale o tym będzie ta rozprawa. Więc tak, w porównaniu do większości remake'ów, remasterów i tym podobnych wynalazków, które są po prostu podbiciem tekstur lub rozdzielczości starych gier, to N. Sane Trilogy było nową grą. To znaczy wzięli tylko plany poziomów ze starych części, a Vicarious Visions stworzyło nowy silnik gry oraz animacje. Co sprawia, że możemy znać stare plansze, czy wiedzieć, co nas czeka za rogiem. To nowy sposób poruszania się sprawia, że nie ma poczucia grania w stary tytuł. Trzeba przyznać, że niektóre projekty, szczególnie z mojej ulubionej pierwszej części, są archaiczne, ale dla wielu graczy będą grywalne tylko na nowszych konsolach. Kolorowa grafika ze świeżymi konturami i nowymi animacjami, głównie zgonów, też sprawia, że jeśli chodzi o estetykę, to chętnie swoją sympatię do serii zasygnalizuję tapetą z nowszej odsłony. Też wiele nietrafionych pomysłów ze starszych części było zaktualizowanych. Znowu wróćmy do pierwszej części.
Tam na save'a trzeba było zasłużyć. Głównie przechodząc niełatwe plansze bonusowe, a one same nie były też na każdym poziomie. Więc czasem mogliśmy stracić postęp z kilku poziomów. Tu tego problemu nie ma. I całość jest bardziej tolerancyjna dla gracza, co mogłem poczuć w drugiej części. Udało mi się tu zdobyć kilka srebrnych diamentów, co nie udało mi się w oryginalnej części. Jednak kilka rzeczy Vicarious utrudniło. Jak wcześniej wspomniałem, jest tu nowy silnik, ale plan poziomów został skopiowany. Dlatego hitboxy działają inaczej niż na PlayStation. Najłatwiej mi to pokazać na pamiętnym poziomie z mostem Road to Nowhere. Droga donikąd. W starej wersji łatwiejsze jest lądowanie, bo hitboxy są szersze niż platformy. Też jest jedno miejsce z guściem,
A dlaczego ta świnia ma kły? Bo to jest guziec.
gdzie bezpiecznie można stanąć w oryginalnym Crashu, a w nowym
Taka świnia z Afryki.
nadziewa na znakły. Przez takie drobnostki wolę oryginalną jedynkę, ale tu na pewno będę w mniejszości.
Aha.
Nowy silnik sprawił, że łatwiejsza była dla mnie dwójka, a trójka Widać było, że silnik był tworzony głównie pod planszę w tej części. I to jedyna część, do której po jakimś czasie chętnie bym wrócił. Czy nawet próbował wymaksować. Podsumowując, Crash Bandicoot N. Sane Trilogy jest bardzo dobrym tytułem, gdzie otrzymuje de facto trzy gry w cenie jednej, a w różnych bundlach łączących Spyro i wyścigi z Crashem możemy zrobić nostalgiczny powrót do drugiej połowy lat dziewięćdziesiątych na długie miesiące. Ale dla mnie i tak najlepiej odpalić Crasha w starej odsłonie. Dziękuję za uwagę. Zachęcam do subskrypcji, zachęcam do lajkowania, zachęcam także do wyrażenia swojej opinii w komentarzach. Zachęcam też do śledzenia mojego rowerowego kontentu. Na razie to wszystko. Do usłyszenia. Cześć.